Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy już w sezonie czwartym. Jesteśmy w sezonie czwartym, rozdziale drugim. I w dzisiejszym odcinku postanowiłem, jak dodali nowe rybki, dodali wszystko nowe. Dlaczego by nie zrobić? Łapiemy największe ryby. Będziemy, bo to też zobaczycie w sumie, to będziemy na arenie to robili. Yy, zobaczycie, bo na przykład jakaś ryba ma ileś tam centymetrów. Zaraz wam wszystko pokażę, wyjaśnię, więc widzimy się w gierce. Jeśli wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I cóż, nie będę przedłużał, lećmy z odcinkiem. Jesteśmy w tej poczekalni. Popatrzcie, jaka jest nowa, fajna. Poczekalnia to jest tam, wiecie co, do gierki. Czekamy. <clears throat> I już wam wyjaśniam. Jak widzicie, tutaj mamy na przykład pokazane ryby. Ja już troszeczkę rybek wyłowiłem. I patrzcie, na przykład naszą mamy tutaj, mm, gdzie jest ta ryba po prawej stronie. Piszę wam, ile ma centymetrów. osiemdziesiąt siedem i pół centymetra, nie? Jest dość nawet duże. Są strasznie, nawet dość duże. I na arenie spróbujemy sobie wyłowić niektóre sztuki takie. No nie? Więc co, polecimy raczej może gdzieś tutaj. Też są, yy, też wam chcę powiedzieć, że są wędki takie profesjonalne, takie nieprofesjonalne. Wędki też można ulepszać u ulepszarce tamtej. Yy, kupiłem sobie nawet karnet, jak byliście, jak ktoś był na, na live'iku, który był dość nawet późno, ponieważ oczywiście na PlayStation nie mogliśmy wejść. Osoby, które grały na, na, grały na PlayStation, nie mogły wejść do Fortnite'a. <clears throat> I nagle ryby nowe. Widzicie? O. I nam pokazało na górze pięćdziesiąt jeden centymetrów. I co ona robi? Ona robi właśnie, że tak szybko strasznie biegniesz. To jest tak samo jak, to tak samo działa na tej, yy, tej, yy, co papryczka. Papryczka to samo ma. Ta wiecie, chili taka. Jak ktoś nie wie. Yy, można tą wędkę też ulepszyć na takie lepsze. Te ci lepsze takie ryby. Więc co teraz zrobimy? Właśnie teraz zbieram macy, żeby to właśnie zrobić.
Pierwszy raz będę ją ulepszał w sumie. Ale czy tutaj mamy ulepszarkę? Mamy w sumie ulepszarkę i mamy tutaj nawet... Ale błąd, nie. Myślałem, że zginę. Ale mamy w sumie jeszcze tu metal i ten. Pozbieram macy i widzimy się już wkrótce. Dobra, jesteśmy już. Ulepszamy sobie. Już nie możemy ulepszyć, to jest ta wędka. Patrzcie jak... Ty! Popatrzcie, że ona ma banankową taką tą. Spławik banankowy. Patrzcie z banana. Jaj, to dużo nie trzeba. Dobra, lecimy coś połowić na niej ryby. Tych rybki. To trzeba teraz lecieć tamtędy. <clears throat> Kurde, ale fajna wędeczka, powiem wam. Tutaj mamy tutaj kolejną tą. Myślałem, że jakaś duża rybka. Ale mamy osobisty rekord w Fortnite. Oczywiście pompa. Słuchajcie, pompa to jest najlepsza ryba. <clears throat> Gierko, proszę cię, żebyś mi dała ryby takie fajne, ładne, nowe. <clears throat> Nie chcę snajperki. No, ale... Nie, tą wędką chyba się tylko łowi jakieś lepsze bronie. No to wygląda, że tak. No teraz tutaj. Dawaj rybę. Jest ryba. O, jaka duża. Weźmiemy sobie tą rybę. Jak ktoś nie wie, ta ryba tak... Mm, jak się to mówi? Jak ją zjesz, to tak gdyby widzisz... Mm, jak się to nazywało? O, meduza. Zobaczcie. Weźmiemy sobie meduzkę. Jak się nazywało? Co dostajesz? Co dostajesz? Nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Zapomniałem w sumie. Same Dobra, dobra. Oczywiście, że P M.
Jeszcze łowił. O! I mamy. To rybka daje nam... <clears throat> Na pewno jest lepsza niż ta meduza. Hmm. One dają, to jest tak, gdyby to działa na podstawie splaszy, o. A to działa, że daje ci pięćdziesiąt kewa. Więc tak gdyby lepsze na pewno to. Meduza ładna jest, ładnie wygląda. Ale no widzicie. Bo już tak gdyby próbowałem tę rybę, no nie? Znaczy próbowałem, jak to jest. Już wcześniej grałem w Fortnite'a na live'ie, żeśmy to właśnie obczajali. Idziemy sobie. Zaraz wam pokażę, o co chodzi z tą rybą. <clears throat> Tylko będziemy z, z gościami się bili, to wam pokażę. Hmm. Czy mamy gdzieś tu jeszcze jakieś łowiska? Popływamy sobie jeszcze. Poszukamy. Naprawdę, ten sezon. I napiszcie w komentarzu. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ten, jak, na ile oceniacie ten sezon. Pokażę wam szybciej. Widzicie? No kurde, gościu ma taką pompę, że...
Nie. Już wiecie, nad czym mniej więcej ta ryba polega. Dobra, widzimy się w kolejnej gierce. Okej, jesteśmy w gierce. Jak widzicie, samoloty obok nas tego. Aktualnie mamy takie ryby. Mhm. Teraz lecimy na, na tą wysepkę tutaj. <clears throat> Tam będzie wędka. Yy, I tutaj inną miejscówkę spróbujemy. Jak nam się tutaj nie, nie uda jakiejś takiej ryby. Bronie cały czas się wyławiały. No. To mamy nawet dość łowisek tych. Tam jest jedna, tu druga, tu trzecia, czwarta. Yy, tutaj będą wędki na pewno są. Dobra. No ale ja mogę nie spadać. Normalne, normalna rybka. Coś mi się znowu. pięćdziesiąt siedem! <laughs> Półmetrowo żeśmy złapali, widzicie? Mamy. Nawet dość. Sobie tylko pozbieram mocy. Zdawało mi się, że tutaj widziałem typa. Czekajcie, tylko sobie pozbieram macy i nie wiem, bo tu jest ulepszarka, no nie? I może sobie jakoś ulepszę tą wędkę. Dobra, macy tego i tutaj mamy z busa, może nam wystarczy. No, weź się. Dobra, leży. Jakiś lag był. Ulepszymy sobie tą wędkę i Hmm. No i kurde, jedną ścianę mi się spieprzyła. Hm, lecimy po dziewięć drewna, au. Idziemy sobie tą... Ej, wiecie co? Będziemy, zbudujemy sobie boksika. Zbudujemy sobie boksika i po prostu będziemy sobie łowili nawet. Tylko czy wszystko tu sobie wziąłem? To, so, to tak sobie zrobimy. I zrobimy sobie tak. To jest chyba zły pomysł. O, nowa rybka. Aj, za późno. Nie, to będzie... Będziemy tylko na rybki łapać. Na rybek chyba nie chcemy. Chcemy takie większe ryby. Takie, o, jak tutaj se pływa taki kurczybyk. No i meduza. I szwagra mamy. To sobie wezmę ciebie. Lecę. Nie. Na główkę. Co to miało być? <laughs> Widzieliście to? Okej. Sobie też maców pozbierać trochę. No ale idź w tamtą. O. O, ktoś tu był i jest w sumie. Idzie po tego prostaka. Dawaj szpag szwagra. Zjemy sobie meduzę. <clears throat> Nie. Nie, no i nie trafiłem z pompy. Jakbym miał P M A. Dobra, idziemy do następnej gierki. Okej, jesteśmy w kolejnej gierce. Teraz polecimy sobie tutaj, mm, znaczy tutaj, o tu. Nagrywam sobie na jutro. Nagrywam sobie na jutro. Spokojnie, to na razie mam takie cięcie. Tego nie brałem. Okej. Tylko sobie bierzemy wędkę i w razie broń sobie weźmiemy, no nie? Bo niebezpiecznie jest bez broni. No i git, idziemy sobie łowić. Uwaga. Nie to. osiemdziesiąt sześć centymetrów, oh my god. Tutaj mamy podwójnie.
Tak jest. No i ta rybka. sześćdziesiąt dziewięć. To nie to samo, cośmy złowili osiemdziesiąt sześć. To była dopiero ryba. Widzieliście, widzieliście? Mówiłem, że złapiemy takiego bydlaka. Teraz sobie chyba pójdziemy sobie, nie wiem, może tutaj. Jakiś, to jest dopiero nowa ryba. Daje pięćdziesiąt. Okej. Teraz mamy... Ale że mamy tą piękną broń. Mamy nową broń. Ona wali siedemdziesiąt dwa w głowę. Co to jest? Ej, bo to nie ma pomagierów przecież teraz. Znaczy tych maroderów. Czekajcie, poczekajcie tylko. Chcę sprawdzić. Nie, to są bossy. To jest boss chyba. Tylko że tam jest... Gdzieś któryś jest bossem. To mi się wydaje. Ale... Dobra, nie wiem. Wiem, że miałem łapać rybki, więc już idę. Złapiemy... O, o. Mamy kolegę. No na pewno, jak przyjdzie mi pięciu, to tak.
No nie, no to jak mnie piętnaście przyjdzie i zaatakuje, no to nie da się tak. Dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. Niestety niektóre się, oczywiście nam ktoś te jacyś nie, nie tego nas nie zostawił, tylko oczywiście muszą nas zabić. Więc ja dziękuję wam za oglądanie, zostawcie jeszcze łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i cześć.